Kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam środową aktualizację 17 grudnia. Mamy więcej aktywności w zimowej wiosce, chaos sieją nie tylko krasnale. Wbrew temu, co mówi Tomtel. Strażnik Toad niedawno zauważył, że kaprany są wręcz przytłaczająco rozbawione z powodu biegających w okolicy przesłodkich listów. Z kolei kuchmistrz Trufelek potrzebuje ryb dla klientów, a Trzask powrócił ze wspaniałym wyścigiem z przeszkodami oraz pingwinowym torem przeszkód. Mamy zimowe pakiety, nowe zestawy w sklepach. Mamy w sklepie za żetony oraz w sklepie normalnym w zimowej wiosce mamy nowe zestawy. Powracają magiczne konie. Fancy 429, Heidrum 469, Jednorożec Sylwan 669, Katur 669, Leczuken 669, Wentle 679, Earik 769, Hortensia 769, Snow Dancer oraz Shadow Skillet są za 564 i one są ostatni rok w zimowej wiosce, później trafią gdzieś na Jork. W następnym tygodniu Mario patrzy w gwiazdy, a konie uciekły. Więc tak wygląda aktualizacja. Więc szybko pokażę Wam teraz nowe zestawy, które są naprawdę śliczne. Popatrzcie, mamy takie dwie nowe kamizelki, które można kupić ze Starcoinsami i ze Star Riderem na zawsze. Tak wygląda nowa kamizelka, jest bardzo ładna i tutaj widać talię. Tutaj mamy tą fioletowo-szarą, ta jest troszeczkę brzydsza moim zdaniem. Dalej mamy dwie pary spodni, są bardzo ładne, ale mam wrażenie, że trochę mało mają takie wyglądają niedopracowanie lekko. Te czapki naprawdę ładne. Morska oraz taka fioletowo-biała. Dalej rękawiczki, takie brązowe oraz takie szare. Dalej buty. Dalej mamy czapraki, taki ujeżdżeniowy oraz taki ujeżdżeniowy. Więc mamy zestawy ujeżdżeniowe, tutaj mamy siodła ujeżdżeniowe. Tutaj ogłowia, zwykłe angielskie. No i ozdób nie mamy, widzę, żadnych nowych. Mamy jeszcze ochraniacze z kaluszkami na przednich kopytach oraz torby na siodło.
I z nowych zestawów w tym sklepie to tyle, ale są jeszcze z tego. No i tutaj mamy te zestawy także ujeżdżeniowe, więc mamy strasznie dużo ujeżdżeniowych rzeczy. No i te zestawy są naprawdę ładne. Tutaj mamy dwie nowe bluzki, taki sweterek i taki. Tutaj dwie pary, tutaj parę taką spodni i taką spódniczkę. Naprawdę SSO zima i spódniczka, wy jesteście jacyś normalnie, nie wiem. Tutaj taką ładną czapkę oraz taki kask. Rękawiczki i takie rękawiczki. Buty i buty. Czapraki. Siodła. Ogłowia. Ochraniacze. No i torby na siodło. Z nowych przedmiotów to tyle. Teraz szybko pokażę Wam te konie, które mamy dostępne, więc mamy tak. Katura 669. Najtańszego konia tutaj z zimowej wioski Fancy 429. Heidrun 469. Vettel 679. Lepczuken 699, Jednorożec Sullivan 669, Hiortensja 769, Snow Earik 769 i tutaj te nowe konie Mani 950 i Sul 950. Dobrze, mamy dzisiaj nowe zadania oraz nowy kod na aż 50 Star Coinsów, więc super, super. No i co, zacznijmy sobie zadania. Proszę, musisz nam pomóc. Otrzymaliśmy zgłoszenie dotyczące problemów z dekoracjami na Jorviku, a krasnale się o tym dowiedziały. To nie na moje nerwy, proszę. Dobra. Nie będziemy tego czytać, bo z tego co wiem, zadania są po prostu takie same z dekoratorem, tylko że musimy to robić w innym miejscu. Dzisiaj mamy w forcie Pinta do zrobienia, więc jeśli mieliście stajnię w Moorland, bo robiliście tam właśnie codziennie te ozdabianie, to teraz najlepiej przenieść się do Fortu Pinta. Ja niestety dalej mam stajnię w Valedale i zastanawiałam się dzisiaj nad przejściem i to tak konkretnie się zastanawiałam, ale stwierdziłam, że w Valedale jest mi dobrze i że wolę tam zostać.
Dobra. I lecimy do Fort Pinta. Nie kupimy dziś żadnego konia, ponieważ myślałam, że dzisiaj dojdą te nowe maści koni i że kupimy sobie Szwarcwaldzkiego, ale okazało się, że nie, nie dzisiaj przychodzą te nowe maści, tylko dopiero w przyszłym tygodniu albo w przyszłym, przyszłym. No więc na razie nie kupimy tych nowych maści. Chciałam sobie kupić jakiegoś zimowego konia, ale te Araby są za drogie, no 569 Star Coins za takie konie to uważam, że jednak trochę przesada. A no z drugiej strony ta saranka za 429 mi się nie podoba, a ten koń z lodowego portalu za 299, no tego już posiadam, więc nie mam żadnego konia do kupna. Więc 4, nie, 2, 4, 5. 2, 4, raz, 2, 3, 4, 5. No i super. Więc Fort Pinta mamy ozdobiony. Wow, ładnie to wygląda. I w tym tygodniu chyba będą 4 albo 3 dekoracje. O, właśnie ten tutaj szary jest za 299 Star Coins. Czekajcie, oni nam każą gdzie jechać? Do przystanku autobusowego. Tutaj nie ozdobimy? Tak jakoś goło tutaj jest. Dobra, kochani. Dekorator. 1, 5, 3. Ok. 1, 5, 3. Ok, mamy jedno zadanie skończone, wracamy. Możliwe, że rozdzielimy tą aktualizację na dwa odcinki, ale nie jestem pewna.
Mamy także tutaj na tablicy dostępną nowego zwierzaczka, czyli właśnie takie, to jest chyba dekoracja do stajni, no nie jestem pewna, no ale mamy to dostępne za właśnie darmo, jeśli będziemy codziennie robić te zadania. Oczywiście codzienne wchodzenie i robienie tych wszystkich zadań nie będzie proste, ale myślę, że jakoś nam się uda. Więc teraz od Toda zrobimy sobie zadanie.
Så för att no, så no så kan man
Zadania są głównie takie jak w tamtym roku, więc po prostu ich nie czytam. Wjeżdżając w kapranę. Dobra. Więc jak widzicie, Hermit ma 14 poziom. A jeśli ciekawi Was, czy odebrałam konia za zaproś znajomą, to zapraszam Was na mojego TikToka, bo tam właśnie wstawiłam story z wbicia tego darmowego konia. Sama właśnie wbijałam go, bo zrobiłam po prostu nowe konto, potwierdziłam e-mail i sama stworzyłam, jakby sama wbiłam 12 poziom na koncie, żeby mieć darmowego tutaj konia. Więc mam tego Holenderka, naprawdę ładny jest. Nazwałam go K-Moment, nie wiem jak to powiedzieć, bo K to klucz, a moment to moment, więc kluczowy moment. Dobra, nie będziemy tego robić drugi raz, bo nie chcę Wam zabierać czasu. Pojedziemy po prostu do kolejnej aktywności. Będziemy chyba mieli wyścigi. Tak mi się wydaje. Dobra, wyścigi. Lecimy tutaj szereg raz. A, jeju, Boże. Ale one są źle fule, tego się nie da zrobić. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Bo chcę policzyć fule, czy to się w ogóle da zrobić. Czy to są źle fule policzone i się tego nie da zrobić. Tylko szeregu. Bo tu nawet jednej fuli nie ma, czekajcie. I wybicie zrobimy tu. No nie da się tego zrobić, widzicie? Mega wcześnie się wybiłam, nie da się tego zrobić. Szereg zepsuty jest. Zepsuliście szereg. Nie da się tego zrobić. No gdzieś teraz znowu zwaliłam. Szkoda.
Dobra, hop. Okej. A, bo my wyjeżdżamy z tego, dobra. Zapomniałam w ogóle o tym, że się wyjeżdża tutaj z tego padoku, nie? Mieliśmy tutaj jakiś błąd. Dobra, i znowu szereg. Hop. Hop. Nie no, teraz dobrze. To nie wiem, może ja sobie coś bzdurałam, źle robię, nie wiem. Ale mam 104 konie, więc coraz więcej. Wiecie, jak się wbije 100 koni, jak będzie się już miało 100 koni, to później już same będą lecieć. Już mam, kochani, 100. Już mam, kochani, 100. Ile? 104 konie, więc no już szybko leci. Tutaj Hermita wytrenuję jeszcze dzisiaj, wsiądę na Morgana. I tak polecą te konie do trenowania. Znowu nie będę miała co trenować. Czemu w ogóle te wyścigi nie dają szylingów? To mi się trochę nie opłaca robić tego. Dajcie znać, na której jesteście drodze pionera. Ja aktualnie mam drogę 15, więc całkiem okej mi idzie. No, idzie mi troszeczkę gorzej niż mojej najlepszej przyjaciółce, ponieważ moja przyjaciółka ma już około 17, ale wiecie, ja musiałam być też na tym drugim koncie, żeby mieć tego darmowego konia, a ona tego nawet nie zaczęła robić, bo nawet nie potwierdziła e-mailu, więc ja mam darmowego konia, ona nie, więc no, wiecie. Jednak mniej drogi pionera się opłaca. Dobra, kochani, i to będzie pierwsza część. Myślę, że zaraz nagramy sobie drugą część. Myślę, że nie ma potrzeby ciągnąć właśnie dwóch, takiej jednej długiej części, tylko po prostu sobie rozdzielimy odcinek na dwie części, no bo po prostu jest długi. Chociaż myślę, że ten wyścig i ławienie ryb nam zostanie tylko, więc pomyślę jeszcze nad tym rozdzieleniem odcinków. Myślę, że jednak nie będziemy ich rozdzielać, bo jeśli łowienie ryb jest szybkie, to no szybko pójdzie. Wow! O nie. Dzisiaj mieliśmy kod na 50 Star Coins w prezencie, więc wpisujcie szybciutko, kochani, bo nie wiadomo, kiedy one się kończą. Raczej kończą się dopiero pod koniec grudnia albo w początek stycznia, no bo po prostu niektóre osoby logują się dopiero jakby, żeby odebrać kalendarz, to logują się dopiero później, żeby po prostu cały kalendarz odebrać naraz. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale w każdym razie na razie z kalendarza mamy ogłowie oraz co? Oraz ten spodnie. Nie mamy nic. Ej, to jest nowe, to będziemy czytać, to będziemy czytać. Wydaje mi się, że to jest nowe.
Złap rybę trufelka. Mam nadzieję, że to będzie takie samo łowienie, jak było na festiwalu tęczowym, bo to było naprawdę fajny sposób, ten co tam byliśmy na festiwalu łowienia. O tak, to jest to samo łowienie, mega fajne. Bo patrzcie, czekajcie, pokażę wam. Patrzcie, jak tutaj macie ten okrąg, to kiedy pojawi się ten okrąg, który się pojawił nam przed chwilą, to musicie wtedy, o widzicie? Ta linia, ona musi być na tym pasku, żeby tutaj ryba się złapała. To jest bardzo proste łowienie w porównaniu do tego starego łowienia, więc naprawdę doceńmy to, że mamy prostsze łowienie. Widzieliście? Mega szybko, za każdym razem się udało to zrobić. Co, kochani, ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Trzymajcie się i cześć!